Byłem przez cztery miesiące w Amsterdamie to kolejna, szósta już propozycja Teatru Resursa, czyli amatorskiego zespołu dla dorosłych, który od dwa tysiące jedenastego roku działa przy Resursie Obywatelskiej. Tym razem twórcy spektaklu sięgnęli do tekstów trojga autorów związanych z Radomiem: Teresy Opoki, Marka Modzelewskiego i Grzegorza Bartosa. Z fragmentów ich sztuk reżyser Robert Stępniewski stworzył ciekawą kompilację, na bazie której powstało przedstawienie opowiadające o losach współczesnych Polaków, emigrantów zarobkowych, którzy na obczyźnie pracują, ale i kombinują, kochają, zdradzają oraz bawią się.
Ja mam pecha do żonatych.
Góral był żonaty, nie?
Pójdź góralem! Góral i góral! Góral się rozwiódł i co z tego? Ten twój góral potrafił tylko głośno szczekać. I pierdzieć!
To fakt! Pierdział na całą halę! Przy robocie w kontenerze można było się z nim udusić.
W klatce to emerytowany policjant może sobie trzymać swoją starą papugę. Prawdziwa kobieta jak ja musi być wolna. Musi mieć oddech. Raz, dwa, trzy.
Zaczynam teraz zupełnie inaczej patrzeć na postać górala.
Każdy ma takiego King Konga, na jakiego sobie zasłuży.
A, jakże trafnie powiedziane. Lufa! Lufa!
Po uroczystej premierze w sali kameralnej Resursy odbyło się spotkanie z autorami tekstów Teresą Opoką i Grzegorzem Bartosem.
Kiedy zakładałem Teatr Resursa na jesieni dwa tysiące jedenastego roku, pomyślałem sobie, że <clears throat> ważne, żebyśmy w Teatrze Resursa robili spektakle dramaturgów czy pisarzy związanych z Radomiem. I, i, i stąd nasza pierwsza premiera Diabły autorstwa Sebastiana Równego. No w tej chwili zrobiliśmy, zaczęliśmy pracować od jesieni nad spektaklem na podstawie właśnie tekstów Marka Modzelewskiego, dwudziesty, Londyn, dwudziestego czwartego grudnia, Grzegorza Bartosa Nadzy i Martwi oraz jego fragmentu prozy z powieści Rozdział Zamknięty i fragmentu sztuki Teresy Opoki, fragmentu sztuki Bestseller.
Że dostałem mailem scenariusz jakby tego spektaklu, ale go nie czytałem <laughs> z premedytacją, dlatego że chciałem mieć niespodziankę. W sumie wcześniej dałem zielone światło Robertowi, więc, więc jakby jedyną chyba jaką uwagą, jaką miałem, to czy nie będzie za długi, tak? No generalnie najbardziej ciekaw byłem tego połączenia właśnie, jak to się odbędzie, to przejście, prawda, Holandia, Anglia, Włochy. No ale właśnie tu jestem z tego zadowolony, bo to wyszło chyba tak, jak chciałem, prawda?
Ponownie spektakl Byłem przez cztery miesiące w Amsterdamie będzie można zobaczyć czwartego kwietnia o godzinie osiemnastej w Resursie.
Znacie go?
Nie!
Na pewno?
O co panu chodzi?
Nie znacie go?
A kto to jest?
Nie wiem. Łazi od mieszkania do mieszkania, ludzi straszy.
Nie, proszę pana, my go nie znamy.
Czekaj! Ja go znam.
Co?
No widziałam go dzisiaj w kościele.
No i co z tego?
Jego mać, zdecydujcie się! Znacie go czy nie?
No chyba pan słyszał.
Jak go znacie, to se go zabierajcie! Człowiek chociaż święta chce normalnie odpocząć.
Nie, moment, zaraz, panie! Czekaj pan! Nie, to jest jakaś paranoja! Zadzwonię na policję. Po co się odzywałaś?
No o co ci chodzi?
Słucham pana. Czym możemy panu pomóc? Słucham!
Może to nie Polak.
A kto?
No on chyba w ogóle nie wie, gdzie jest.
Naćpał się! To jakiś menel!
A już pierwszego kwietnia we wtorek o godzinie siedemnastej zapraszamy na spotkanie autorskie z Teresą Opoką, połączone z promocją najnowszej książki pisarki pod tytułem Żona psychopaty.
Jeszcze jedno potrafiłem dobrze – spać. Za dobrze. Kładłem się przed północą, wstawałem o dziewiątej, nawet o dziesiątej. Nad ranem budził mnie pęcherz z trudem opróżniany. Potem znów zasypiałem z podwojonym zapałem. Potrafiłem też kłaść się w ciągu dnia i spać jak zwierzę, kot, pies albo waran.
Ciepły, pociągający, wręcz lepki. Taki jest głos Zbigniewa Kruszyńskiego. Ten urodzony w Radomiu, doceniany w Polsce pisarz, był niedawno gościem Resursy Obywatelskiej. Jest autorem takich pozycji jak Ostatni Raport, Powrót Aleksandra, za którą otrzymał nagrodę imienia Andrzeja Kijowskiego, czy nominowane do Nagrody Literackiej Nike Szkice historyczne. Okazja do spotkania z literatem była więc wyjątkowa, tym bardziej, że przypadło ono na dzień jego imienin.
Główny deptak był wybrukowany kostką, no nie zachęcającą do szpilek. Kościół garnizonowy zaanektował cały plac Konstytucji, otoczył go wysokim żelaznym parkanem. Tak, w nawiązaniu do preambuły. Sprzed urzędu miejskiego zniknął basen, a pojawiła się szeroka aleja łącząca się bez przeszkód z parkiem, dziwnie prześwitującym aż po katedrę. Czyżby i tu przetrzebiono drzewa?
Fragment przeczytany przez Włodzimierza Mancewicza pochodzi z ostatniej, niedawno wydanej książki Kruszyńskiego pod tytułem Kurator. Jeśli macie Państwo wrażenie, że usłyszany tekst mówi o Radomiu, macie rację. Autor niemal w każdej swojej książce wysyła bohatera do mitycznego R, tożsamego z Grodem nad Mleczną. Skąd te literackie powroty do Radomia?
Ja tak, ja wracam do Radomia, no bo dokąd miałbym wracać? Wracać do Radomia, prawda? Jest wiele miast, w których, w których mieszkałem, choć jestem bardzo takim antyświatowym. Ale oczywiście chciałbym też napisać taką powieść naprawdę o, o, o Radomiu i no, chyba nawet zwierzałem się już poprzednim razem, że no, jestem bezradny, bo chciałbym napisać taką powieść o, o Radomiu pod okupacją w sercu generalnej guberni i o swoim rodzinnym domu, który stał w trzydziestym siódmym roku i gdzie w piwnicach mieszkała moja rodzina.
Kruszyński mieszkał w Radomiu do matury, którą zdał w liceum imienia Tytusa Chałubińskiego. Głównym tematem spotkania w Resursie był Kurator, czyli najnowsza kreacja literacka Kruszyńskiego. Zgodnie z jego imieninowym życzeniem organizator spotkania, Marcin Kępa, skupiał się głównie na treści, a nie formie twórczości autora.
Wiem, wiem, że zacząłem pisać tę powieść jakiś czas już po ostatnim raporcie. Napisałem no, tak ze trzydzieści stron, to nie jest mało jak na mnie. I zorientowałem się, pisałem to w pierwszej osobie i zorientowałem się, że ja jakoś piszę, to wiedziałem, że to będzie ta tematyka, ta powieść, ale zorientowałem się, że piszę dalszy ciąg ostatniego raportu, a chciałbym mieć inną książkę, nową, ale myślę sobie, co za problem, umiem odmieniać. To ja teraz siądę i przepiszę sobie to w trzeciej osobie. I to się nie da.
Kruszyński nie lubi opowiadać o swoim stylu. W Radomiu mówił, że to jak analiza łydek baletnicy. Dla niej to po prostu naturalny warsztat, na którym pracuje. Nie sposób jednak przejść obojętnie nad inteligentnym, miejscami ironicznym i po prostu perfekcyjnym stylistycznie warsztatem autora. Niektórzy krytycy szufladkują go jako jednego z najbardziej pesymistycznych twórców w Polsce.
Przechodziłem na strony pod hasłem sponsoring. Były coraz obszerniejsze i bardziej zachłanne. Wszyscy domagali się gratyfikacji, podbijali stawkę. Nie myśl, że możesz mieć mnie za średnią krajową, ostrzegała szatynka na tle mola w S. Molo w S, plaża, rozkładany tapczan, różne wersje kaloryferów oraz konwektorów, kabiny prysznicowe, szczyty łóżka, pościel, wielbłądy, piramidy, fotele lotnicze. Taki był stały repertuar tła. Średnia krajowa wynosi trzy tysiące sześćset. osiemdziesiąt procent jej nigdy nie osiągnie. Za parę spotkań w miesiącu to nie było mało. I masz mnie na wyłączność, zapewniała szatynka.
Autor Kuratora, jak to solenizant, został tego wieczoru obdarowany. Jako że lubi spacerować po Radomiu, otrzymał piękne wydawnictwo Radom Spacer Sentymentalny. Drugim prezentem była muzyczna niespodzianka od grupy wokalnej Resursa. Kruszyńskiego najbardziej uszczęśliwił występ Oli Rogali.
Tyle dni gonić nieuchwytnie, tyle lat błądzić jak we mgle, tyle chwil patrzeć i nie widzieć, nic nie myli się. Stoi tu słońce nad słońcami, stoi tu i od razu wiem, jeden gest i jasny jest nieznany życia sens.
Po raz pierwszy widzę blask, żadnych mgieł i chmur już nie ma. Po raz pierwszy widzę blask, noc dorównać pragnie dniu. Tak się rodzi nowy czas, moje życie się odmienia.
Imieninowe spotkanie z Kruszyńskim było szalenie interesujące. Trudno było choćby o drzemkę. Dlatego specjalnie dla tych, którzy mają jakiekolwiek problemy ze snem, jeszcze odrobina hipnotyzującego głosu Zbigniewa Kruszyńskiego.
Mogłem pojechać do obcego miasta, po krótkim spacerze wrócić do hotelu, wypróbować prysznic i ręczniki białe z lekkim zapachem chloru. Chloru, nie chloroformu. Jednak mnie usypiał. Wieszałem na klamce karton, proszę nie przeszkadzać. Zaciągałem grube zasłony, jak w kinie. Spać, spać na cały świat.
Smacznych snów.
Przed nami kolejna edycja Spotkań z kulturą żydowską Ślad. To przedsięwzięcie, organizowane szósty rok przez Resursę, ma na celu zarówno przywrócenie pamięci o członkach społeczności żydowskiej Radomia, którzy przed drugą wojną światową stanowili blisko trzecią część jego mieszkańców, jak też przybliżenie szeroko rozumianej kultury żydowskiej współczesnym radomianom. Dlatego każdego roku w kwietniu zapraszamy na spektakle teatralne, filmy, koncerty, wystawy i spotkania autorskie, których wspólnym mianownikiem jest tematyka żydowska. Tegoroczny ślad rozpoczynamy w poniedziałek, siódmego kwietnia, spektaklem Radom – Cisza przed burzą, opartym na tekście książki Bena Zion Golda, w której opisany jest przedwojenny żydowski Radom. Przedstawienie przygotowali nauczyciele i uczniowie z Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer cztery w Radomiu. Następnego dnia, we wtorek o godzinie osiemnastej, otwarcie wystawy Motywy żydowskie w twórczości księdza Władysława Paciaka ze zbiorów Radomskiego Muzeum Sztuki Współczesnej.
Pół godziny później wernisaż kolejnej, tym razem fotograficznej, ekspozycji zatytułowanej Jerozolima autorstwa Jerzego Kutkowskiego. Zaś o godzinie dziewiętnastej wyświetlimy pierwszy z czterech planowanych na ślad filmów z festiwalu Żydowskie Motywy, które w tym roku oglądać będziemy dzięki współpracy z pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika, biorącego udział w projekcie edukacyjnym Szkoła Dialogu. Zobaczymy niemiecki dokument W poszukiwaniu straconego dzieciństwa, opowiadający o wciąż obecnej wśród Polaków, Niemców, Żydów i Ukraińców fascynacji postacią i twórczością Brunona Schulza. We środę, dziewiątego kwietnia, gościem Resursy będzie profesor Paweł Śpiewak, dyrektor Żydowskiego Instytutu Historycznego, który opowie o swojej książce Żydokomuna – Refleksje historyczne. Początek spotkania planowany jest na godzinę siedemnastą, zaś zaraz potem goście spotkań z kulturą żydowską obejrzą znakomity dokument Marcela Łozińskiego Tonia i jej dzieci.
Ja pani pomogę się powiesić w momencie, kiedy trzeba. I ona się uspokoiła. Ja mówiłam, jeszcze nie dzisiaj, jeszcze nie dzisiaj. Później, więc co ona do okna, to ja za, za nią. To bo uważałam to za idiotyzm. I sama nigdy do tego się w ogóle nie porywałam. Uważałam to za głupotę.
Następnego dnia, czyli dziesiątego kwietnia, o godzinie siedemnastej z koncertem psalmów Lamentacje wystąpi toruńska grupa Hashir. Jej występ poprzedzi prelekcja biblisty księdza Jacka Kucharskiego. Ostatni dzień śladu, piątek, jedenastego kwietnia, rozpocznie happening przygotowany przez uczniów Liceum Jana Kochanowskiego, zatytułowany Początek Księgi. To jedyne wydarzenie śladu odbywające się poza Resursą. Na happening organizatorzy zapraszają na ulicę Bóżniczną, w pobliże miejsca, gdzie znajdowała się kiedyś synagoga. A happening rozpocznie się punktualnie o godzinie trzynastej. Zaś o godzinie siedemnastej, już w Resursie, projekcja dwóch polskich filmów. Jael w reżyserii Emila Piórka i Rafała Żwana oraz Szukając Gwiazd autorstwa Filipa Lufta. Tegoroczny ślad zakończy premiera spektaklu Teatru Poszukiwań z Resursy zatytułowanego Nie tylko lokomotywa w reżyserii Włodzimierza Mancewicza. Przedstawienie oparte jest na tekstach Juliana Tuwima. Serdecznie zapraszamy. Wstęp na wszystkie wydarzenia szóstych spotkań z kulturą żydowską Ślad jest bezpłatny.